Let it, let it, let it, let it bang, bang. Bang, bang.
Dzisiaj odbywają się ćwiczenia na nowo wkrótce otwartym odcinku drogi ekspresowej S5. Są to ćwiczenia zgrywające służb ratowniczych i nie tylko. Po raz pierwszy udział również w tych ćwiczeniach, w ćwiczeniach ogólnie wzięły Wojska Obrony Terytorialnej. Kryptonim tych ćwiczeń to WYPADEK 2022. Zgodnie z założeniem doszło do wypadku drogowego, zderzenie dwóch pojazdów osobowych. Za tymi pojazdami poruszał się autokar wypełniony pasażerami. Gwałtowne hamowanie spowodowało, że kierowca tego autokaru stracił panowanie nad pojazdem. Nastąpiła kumulacja zdarzeń drogowych, kolokwialnie mówiąc karambol.
i doszło do wypadku tak zwanego masowego. Na miejsce zostały skierowane siły i środki z powiatu ostródzkiego, z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Ostródzie, ratowniczo-gaśniczej w Morągu, specjalistyczna grupa ratownictwa technicznego Ostróda oraz jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych z gminy Ostróda. Ponadto udział w ćwiczeniach również wzięło Państwowe Ratownictwo Medyczne. Tutaj z Zespołu Ratownictwa Medycznego z powiatu ostródzkiego w postaci trzech karetek z załogą. Tak jak wcześniej wspomniałem, Wojska Obrony Terytorialnej również, oprócz tego, że byli tutaj, ich zadaniem było wspomaganie, również przećwiczyli żołnierze udzielanie pierwszej pomocy. Była bardzo dobrze przygotowana pozoracja, realistyczne rany tutaj przez osoby, które się tym profesjonalnie zajmują. Cel tych ćwiczeń jest zawsze taki, aby służby, które na co dzień razem pracują, a niektóre nie mają okazji współpracować, ale może się zdarzyć, że będą musiały podjąć działania wspólnie ze strażakami, z policjantami, bo oczywiście jeszcze jest policja, z Państwowym Ratownictwem Medycznym, mają okazję przećwiczyć coś, co może się zdarzyć na takich drogach jak droga S5. Ruch w Polsce jest coraz większy, drogi mamy coraz lepsze, ale takie sytuacje mogą się zdarzyć i dlatego też my jesteśmy bardzo zadowoleni, że po raz pierwszy ćwiczą z nami na tym terenie żołnierze WOT-u. Przećwiczone zostało wiele tutaj zagadnień, między innymi budowa szpitali tymczasowych polowych, tak zwanych punktów tutaj miejsc koncentracji, bo również była ćwiczona segregacja, czyli były osoby wyznaczone, które sprawdzały stan poszkodowanych, oznaczały je odpowiednimi kolorami, zgodnie z triażem i później dzięki tym kolorom ratownicy mogli wybierać priorytety ratownicze i te osoby zgodnie z tym priorytetem im była udzielana pomoc medyczna.
Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang. Bang, bang.